Cześć! Dzisiaj w Ewangelii Pan Jezus zdradza nam pewną tajemnicę o swoim Ojcu, o Panu Bogu. Mówi nam: bądźcie miłosierni, jak Ojciec wasz jest miłosierny. Czyli Pan Bóg jest miłosierny. Co to znaczy miłosierny? To może być takie dla niektórych trudne słowo. Pamiętacie przypowieść o miłosiernym Samarytaninie? W tej przypowieści Samarytanin szedł drogą i spotkał leżącego człowieka, pobitego, który miał rany. I to, co zrobił, to postanowił mu pomóc. Opatrzył te rany, zawiózł go do gospody, pielęgnował go, a na koniec dał gospodarzowi w gospodzie jeszcze pieniądze, żeby się zajmował tym chorym. I taki właśnie jest Pan Bóg. Pan Bóg chce pomagać tym, którzy tej pomocy potrzebują i lituje się nad tymi, którzy są biedni, którzy są w potrzebie. I niczego się za to nie spodziewa. Czyli robi to bezinteresownie. Taki jest właśnie Pan Bóg. I Pan Jezus daje nam dzisiaj w Ewangelii jeszcze parę wskazówek. Między innymi mówi do nas: dawajcie, a będzie wam dane. Dzisiaj bardzo wielu dorosłych zastanawia się też nad tym, jak dawać, czyli inaczej mówiąc może jak pomagać. A właśnie szczególnie w Wielkim Poście dobrze jest się nad tym zastanowić, bo dawanie to nic innego jak jałmużna, czyli jedna z trzech rzeczy, które w Wielkim Poście są dla nas bardzo ważne. Ja mam dla Was kilka takich pomysłów, wskazówek, właśnie jak możemy dawać w naszym życiu. Po pierwsze, możemy dawać swój czas, czyli możemy angażować się w jakiś wolontariat, albo możemy pomagać na przykład w domu w porządkach, dając swój czas na to i siły. Możemy też dawać na przykład uśmiech. Powiem Wam, że ja bardzo często mam takie doświadczenie, że kiedy widzę czyjś uśmiech, to świat się dla mnie staje piękniejszy. To jest piękny dar, który można dać drugiemu człowiekowi. Można też dać dobre słowo. Kiedy ostatni raz powiedzieliście swoim rodzicom, że ich kochacie? To jest piękny dar, kiedy mówimy komuś coś miłego. Można też dać modlitwę. Jeżeli wiemy, że komuś jest ciężko, jeżeli nie możemy mu pomóc w inny sposób, pomódlmy się za tą osobę, może za jakąś chorą osobę albo biedną, aby Pan Bóg jej pomógł, abyśmy się za nią pomodlili.
Może domyślacie się już, jakie mam zadanie dla Was na dzisiaj. Chciałbym, żebyście pomyśleli, w jaki sposób Wy możecie dawać. Zastanówcie się nad tym. Jeżeli macie jakieś fajne pomysły, wpiszcie je w komentarzu pod tym filmem. Tak, żeby inni mogli też o tym przeczytać. Dziękuję Wam i do zobaczenia.